Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i gorąco na naszym kanale Maksio TV, gdzie jesteśmy tutaj specjalnie dla Was, kochane dzieci i kochani rodzice, którzy, mam nadzieję, też nas oglądacie i słuchacie. Jak czytamy książki, jesteśmy właśnie po to, żeby czytać, żeby zachęcić Was do czytania książek. Wiem, mówię o tym za każdym razem, ale to jest naprawdę bardzo ważne przesłanie naszego kanału na YouTubie, Maksio TV, abyście zachęceni zaczęli czytać swoim dzieciom, kochani rodzice, i wy, kochane dzieci, żebyście w pewnym momencie wzięły książeczkę do rączek i zaczęły czytać, pięknie czytać i rozumieć to, o czym czytacie właśnie w książkach. A więc jesteśmy tutaj, jesteśmy na YouTubie, kanał nazywa się Maksio TV. Maksio to jest taki pies, który właśnie gdzieś tu biega. Maksiu, gdzie jesteś, Maksiu? Chodź do mnie, Maksiu. On zaraz tu będzie. Maksio to jest taki piesek, którego imieniem nazwaliśmy właśnie nasz kanał. O, już jest. No, już przybiegł do mnie ten kochany Maksio. To jest właśnie Maksio. Maksiu, przywitaj się ze wszystkimi dziećmi. Witam się bardzo serdecznie z tobą, kochany Maksiu. Ja nazywam się Marek Strzelczyk, to jest Maksio TV. Jesteśmy już razem, możemy zaczynać, a więc zaczynamy kolejne nasze spotkanie. A dziś, kochane dzieci, przenieśmy się bardzo, bardzo daleko na Bliski Wschód. Tam, z tamtego miejsca też pochodzą bardzo śliczne, piękne i wartościowe bajki, które trzeba przeczytać, które trzeba mieć w swojej biblioteczce. A bajka, którą właśnie dziś przygotowałem, to o Alibabie i 40 rozbójnikach. Posłuchajcie. Dawno, dawno temu w dalekim perskim mieście żyło dwóch braci, Alibaba i Kasim. Alibaba był bardzo biedny, mieszkał wraz z rodziną w lepiance i zbierał w lesie drewno, które potem sprzedawał na targowisku. Kasim zaś miał bogatą żonę i mieszkał w pięknym domu. Zajmował się sprzedażą dywanów i powodziło mu się znakomicie. Pewnego dnia Alibaba zbierał chrust w miejscu położonym z dala od miasta. Naraz usłyszał tentent koni. Bojąc się, że zostanie oskarżony o kradzież drewna, wdrapał się prędko na drzewo i ukrył wśród liści.
W chwilę potem pod drzewo podjechała gromada uzbrojonych mężczyzn. Alibaba mógł wyczytać z ich spojrzeń, że są ludźmi niebezpiecznymi. A gdy zobaczył, że zdejmują z końskich grzbietów różne łupy, zrozumiał, że są rozbójnikami. Ich herszt, człowiek o posępnej twarzy i złym spojrzeniu, podszedł do podnóża pobliskiej skały. Sezamie, otwórz się, zawołał, rozkładając szeroko ramiona. Alibaba nie wierzył własnym oczom. Oto na słowa herszta skała rozsunęła się, odsłaniając wejście do mrocznej pieczary. Rozbójnicy weszli do środka, wlokąc za sobą worki z łupem. Alibaba, oszołomiony tym, co zobaczył, skulił się na swym drzewie, żeby go przypadkiem nie odkryto. Słyszał głosy zbójców odbijające się echem od ścian jaskini. Po chwili rozbójnicy wyszli na zewnątrz. Alibaba policzył, że było ich w sumie 40. Sezamie, zamknij się! Krzyknął herszt. Skała zawarła się z powrotem, a zbójcy wskoczyli na konie i odjechali. Drżąc ze strachu, Alibaba zsunął się z drzewa. Był jak porażony. Bezwiednie wymamrotał: Sezamie, otwórz się! Ale skała pozostała nieruchoma. Wtedy Alibaba zawołał: Sezamie, otwórz się! A posłuszna skała zaczęła się rozsuwać. Alibaba zapalił pochodnię i przekroczył próg jaskini. Jakiż cudowny widok ukazał się jego zdumionym oczom. Jaskinię zalegały ogromne stosy skarbów, złote i srebrne naczynia, bezcenne wazy, broń wysadzana rubinami i szmaragdami, diademy, lśniące monety, ozdobne talerze i wzorzyste dywany. Ubogi zbieracz opału przetarł z niedowierzaniem oczy. Drżącą jak liść ręką podniósł jedną ze złotych monet. Prawdziwa, wyszeptał, oszołomiony tak niesłychanym bogactwem. Wezmę sobie trochę monet, nikt nie zauważy. Mruknął i napełnił złotymi pieniędzmi 4 worki.
Powróciwszy do domu, zaryglował starannie drzwi i na oczach zdumionej żony wysypał zawartość worków na ziemię. Przelicz, ile tego jest, rozkazał triumfalnie, ale monet było zbyt wiele. Nie damy rady ich policzyć, orzekł w końcu Alibaba. Pobiegnij do domu mego brata i pożycz miarkę do ziarna. Żonę Kasima zaintrygowała ta dziwna prośba. Ciekawe, co chcą mierzyć? Nie ziarno, bo na to są za biedni, pomyślała. I szybko roztarła na dnie naczynia trochę dziegciu. Kiedy otrzymała miarkę z powrotem, okazało się, że coś przywarło do dna. Prawdziwa złota moneta. Ale skądże u nich coś takiego? Są przecież ostatnimi nędzarzami. I pobiegła co tchu do męża. Kasim wpadł w złość. Jak mój brat śmie posiadać złote monety, nie mówiąc mi o tym? Warknął i popędził do Alibaby, domagając się wyjaśnień. Prostoduszny Alibaba opowiedział Kasimowi całą historię. Prosił go jednak o zachowanie tajemnicy. Kasim przyrzekł, że nie powie nikomu ani słowa, ale natychmiast wygadał się żonie. Kazał sługom przygotować na rano do drogi 10 krzepkich mułów. Kładąc się do łóżka, mruczał do siebie: będę jeszcze bogatszy. Niewiarygodnie bogaty. Przez całą noc nie zmrużył oka, snując marzenia o skarbie. Było jeszcze ciemno, gdy Kasim wraz z dziesiątką jucznych mułów wyruszył w drogę. Dotarłszy do skały, wypowiedział magiczne zaklęcie i wszedł do jaskini. Z mocno bijącym sercem upychał do juków, ile tylko zdołał. Wkrótce ciężar stał się nie do udźwignięcia i Kasim zdał sobie sprawę, że niektóre rzeczy musi zostawić. Wciąż jeszcze przebierał skarby, gdy wtem nadjechali powracający z wyprawy zbójcy. Na widok otwartego wejścia do jaskini dobyli mieczy i wpadli do środka. Nieszczęsny Kasim został prędko odkryty i uśmiercony. Wow! Rozjuszeni zbójcy posiekali jego ciało na części i porzucili poćwiartowane zwłoki przed wejściem do jaskini. To odstraszy innych złodziejaszków, krzyknął herszt. Żona Kasima oczekiwała męża przez 2 dni, ale na próżno. W końcu zrozpaczona pobiegła do Alibaby i powiedziała mu, dokąd wybrał się jej mąż.
Alibabę, który lubił brata, przeraziła ta wiadomość. Osiadł muła i pojechał do jaskini. Kiedy zobaczył okaleczone zwłoki Kasima, padł na ziemię i zapłakał. W końcu wziął się w garść, zawinął ciało brata w pled i przymocował do grzbietu muła. Dla żony Kasima wstrząs był zbyt silny, pękło jej serce. Alibaba wprowadził się wraz z rodziną do pałacu brata. Jedną z pałacowych sług była młoda i bystra niewolnica imieniem Mardżana. Powiedziała ona Alibabie, że jej znajomy szewc Mustafa mógłby za godziwym wynagrodzeniem poszywać ciało Kasima przed pochówkiem. Muszę zawiązać ci oczy, żebyś nie widział, gdzie idziesz, powiedziała niewolnica do Mustafy. W ten sposób unikniemy plotek. Szewc prędko uwinął się z robotą i dostał w nagrodę pełen worek złota. Po czym znów z zawiązanymi oczyma wrócił do swego warsztatu. Tymczasem herszt zbójców przyjechał do jaskini i zobaczył, że ciało Kasima zniknęło. A więc był ktoś jeszcze, kto znał tajemnicę skarbu. Zły i zaniepokojony rozbójnik wysłał jednego ze swych ludzi do miasta na przeszpiegi. Ten zupełnie przypadkowo trafił do warsztatu Mustafy. Szewc ucieszył się, że może komuś opowiedzieć o szczęściu, które go spotkało. A na koniec dali mi worek złota za to, że posrzywałem ciało zabitego. Jeśli zaprowadzisz mnie w to miejsce, dam ci jeszcze jeden worek złota, obiecał sprytny zbójca. Mało brakowało, a szewc zatańczyłby z radości. Po chwili jednak serce w nim zamarło. Jakże miał trafić do domu, którego nigdy nie widział? Zawiążę ci oczy, powiedział rozbójnik, a ty spróbujesz sobie przypomnieć, którędy szedłeś. Otóż Mustafa, idąc za pierwszym razem z zawiązanymi oczami do Alibaby, liczył kroki. Podobnie zrobił więc i teraz. 510, 511, 512. Tutaj! Rozbójnik rozwiązał mu opaskę zakrywającą oczy. Stali przed wejściem do pałacu Alibaby. Opryszek wręczył Mustafie worek złota i niepostrzeżony przez nikogo namalował na drzwiach pałacu czerwony krzyż. Po czym pobiegł z nowinami do herszta. O zmroku do pałacu wróciła Mardżana. Natychmiast zauważyła na drzwiach dziwny znak. Obudziły się w niej podejrzenia. Szybko więc namalowała taki sam znak na drzwiach wszystkich sąsiednich domów. Zbójcy, przybywszy na miejsce, stanęli jak wryci.
O który dom chodziło? Mardżana, nawet o tym nie wiedząc, uratowała swego pana od strasznej śmierci. Głupcy, czy nie umiecie nic porządnie zrobić? Sam się za to wezmę, wrzeszczał na swą bandę herszt. Następnego dnia, przebrany za kupca, zjawił się w warsztacie Mustafy. Szewc nie posiadał się z radości, że może zarobić więcej pieniędzy i zaprowadził go pod dom Alibaby. Zbójca wbił sobie w pamięć położenie domu i nazwę ulicy. Następnie wrócił do kryjówki i kazał dwóm swoim sługom kupić duży wóz i 39 wielkich kadzi na oliwę. Po zabiciu bandyty wysłanego na przeszpiegi pozostało tylko 38 rozbójników. Każdy z nich ukrył się w oddzielnej kadzi, a herszt przebrał się za kupca. Ostatnią kadź napełniono oliwą i załadowano na wóz. Późnym wieczorem wóz zajechał pod pałac. Alibaba wyszedł mu naprzeciw. Co mógłbym dla ciebie zrobić? Zapytał woźnicę. Jestem sprzedawcą oliwy, odparł herszt rozbójników, i jutro o świcie muszę być na jarmarku. Zrobiło się późno i jestem bardzo zmęczony. Czy mógłbyś mnie przenocować, panie? Alibaba, który dobrze wiedział, co to bieda, z ochotą zaprosił przybysza do pałacu, gdzie uraczył go wystawną kolacją, a wóz kazał wprowadzić na dziedziniec. Po skończonej wieczerzy herszt przeprosił na chwilę gospodarza, tłumacząc, że musi sprawdzić, czy któraś z kadzi nie uległa w drodze uszkodzeniu. Chodził od jednej kadzi do drugiej i szeptem nakazywał ukrytym w nim złoczyńcom, by byli gotowi. Na dany sygnał mieli wyskoczyć i pozabijać wszystkich mieszkańców pałacu. Gdy cały dom ułożył się już do snu, Mardżana kończyła jeszcze pracę w kuchni. Ciekawa jestem, czy oliwa handlarza jest lepsza od naszej? Pomyślała i wyszła na dziedziniec. Ale gdy uniosła wieko pierwszej z brzegu kadzi, ku swemu przerażeniu usłyszała dobiegający z wnętrza gruby głos. Czy już pora? Nie, jeszcze nie. Odburknęła prędko Mardżana. To samo powtórzyło się przy innych kadziach, z wyjątkiem ostatniej, która była napełniona oliwą. Tę niewolnica zaciągnęła do kuchni, wlała oliwę do kotła i powiesiła go nad ogniem. Potem obeszła wszystkie kadzie, wylewając wrzącą oliwę na rozbójników.
Gdy skończyła, ukryła się w kącie podwórza, oczekując na dalsze wydarzenia. W chwilę później na podwórze wślizgnął się herszt zbójców, aby dać swym ludziom sygnał. Lecz gdy zajrzał do kadzi, stwierdził ze zgrozą, że wszyscy nie żyją. Zdjęty trwogą zniknął w mroku nocy. Następnego ranka Mardżana opowiedziała Alibabie o swojej przygodzie. Jakże mam ci dziękować? Zawołał jej pan. Jesteś zdumiewającą dziewczyną. Od tej chwili nie jesteś już niewolnicą, lecz wolną osobą. W nocy pod osłoną ciemności zwłoki zbójców zakopano w ziemi. Alibaba był pewien, że teraz już nic mu nie grozi. Jednakże herszt zbójców przebrał się za sprzedawcę dywanów. Na targu spotkał syna Alibaby, Tabita, który poczuł doń sympatię. Prędzej czy później ten dureń zaprowadzi mnie do domu swego ojca, pomyślał zbójca, a wtedy zamorduję ich wszystkich. Ten handlarz oddał ci bardzo tanio piękne dywany, zauważył Alibaba na widok wracającego z bazaru syna. Zaproś go do pałacu. Mardżana, roznosząc orzeźwiające napoje, pomyślała, że gość wydaje się jej znajomy. W chwilę później zapytała, czy może zatańczyć na cześć gościa. Jeśli tylko masz ochotę, odparł Alibaba. Gdy podano kawę, Mardżana pojawiła się w stroju tancerki, grając na tamburynie. W prawej ręce trzymała kindżał. Nagle przerwała taniec i wbiła sztylet prosto w serce sprzedawcy dywanów. <laughs> Coś ty zrobiła, krzyknął Alibaba. To herszt rozbójników, odrzekła Mardżana. I tak, po raz trzeci Mardżana uratowała życie mieszkańcom pałacu. Od tej pory żyli dostatnio i szczęśliwie. I na pewno w końcu żyli spokojnie. I taka to była opowieść o Alibabie i 40 rozbójnikach. I jak Wam się podobała, kochane dzieci, dzisiejsza opowieść, dzisiejsza książka? Trochę dłuższa niż wcześniej, niż wcześniejsze nasze pozycje, ale powoli przechodzimy do tych poważniejszych książek i wszystko, co nam się albo Wam się spodoba, i chcielibyście usłyszeć, żebyśmy przeczytali Wam, dajcie nam znać, piszcie do nas e-maile, adres e-mailowy pokazuje się już teraz na dole ekranu, już jest, tu możecie do nas napisać i na ten adres i powiedzieć nam, jakie chcielibyście książki usłyszeć właśnie na naszym kanale na Maksio TV.
I jeżeli chodzi o morał tej książki, to powiedzcie sobie sami, czy wolno sięgać ręką po coś, co nie jest nasze? Czy powinniśmy zabierać komuś coś, co do nas nie należy? Chyba nie. Najpierw warto zapracować, kupić sobie samemu za swoje zarobione pieniądze, a nie brać, nie zabierać tego nikomu innemu, choćby najlepszemu przyjacielowi, najgorszemu wrogowi, czy po prostu sąsiadowi. Ja wam razem z Maksiem teraz dziękujemy. Przed chwilą słyszeliście, być może słyszeliście, a jak nie, to wam powiem, że padał na zewnątrz bardzo silny deszcz. Teraz uciszyło się to wszystko, czyli czas na to, żebyśmy my razem z Maksiem poszli na spacer. My wam już teraz serdecznie dziękujemy. Piszcie do nas, pozdrawiamy was bardzo serdecznie i gorąco i zapraszamy na kolejny odcinek. I nie zapomnijcie powiedzieć waszym znajomym, jeżeli ktoś jeszcze nie zna Maksio TV, że jest taki kanał i są tu bardzo fajne bajki, ciekawe opowieści, które czytam ja razem z Maksiem, a wy wszyscy możecie posłuchać. Pozdrawiamy gorąco i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!